Hej, tu Sysia, zapraszam Was na turbo ekscytujące wideo, a przynajmniej dla mnie jest turbo ekscytujące, bo robimy podsumowanie mojego rocznego projektu zużywania kosmetyków do makijażu, czyli Project Pan. Pokażę Wam na początku aktualizację produktów, których nie udało mi się zużyć, a były w projekcie, ale na koniec podsumujemy sobie wszystkie produkty. Mam tutaj pudełko ze wszystkimi kosmetykami, które zużyłam w tym roku i jak widzicie, jest to całkiem spore pudełko. Podliczymy sobie, ile tego było i z jakiej kategorii udało mi się zużyć najwięcej produktów, także no ja się jaram na maksa. Zapraszam do oglądania. Zaczniemy sobie od aktualizacji produktów, których nie udało mi się zużyć. Zaczniemy sobie od bazy Inglot Eyeshadow Keeper. Ja ją wrzuciłam właśnie w październiku do denka. Myślałam, że uda mi się do końca roku ją zużyć. Jak widzimy, wciąż tutaj troszeczkę jest, niedużo, ale chciałabym ją wykończyć, żeby się nie przeterminowała. Dlatego przechodzi też na następny rok. Następnie może przejdźmy sobie do tych moich nieszczęsnych cieni do brwi, bo one już tutaj się tak rozwalają. No i tak one się prezentują. Tego produktu nie zużywałam w ogóle i nie mam zamiaru zużywać, ale ten tutaj widzimy, że jest całkiem fajny progres. Wydaje mi się, że żeby zużyć tak naprawdę tą resztkę, która tutaj jest, to jest jeszcze dobrych kilka miesięcy. Rozważam declutter na początku roku. Nie wiem, czy chcę trzymać coś takiego, taki tutaj bajzelek, po prostu w ogóle w swoich zbiorach, więc rozważam usunięcie go w ogóle z mojego <laughs> życia. Chyba nie będzie ze mną dłużej. Przejdźmy sobie do bronzera. Ja Wam tak płakałam, że wzięłam sobie cały rok, używałam tego bronzera i po prostu nie ma opcji, żeby go zdenkować. Nie ma opcji. Ale słuchajcie, w końcu jest tutaj dziura. <laughs> Udało mi się w grudniu po południu, nie wiem, z tydzień temu dosięgnąć denka i jestem mega szczęśliwa. I już czuję taką satysfakcję, że wcale się nie gniewam, że nie udało mi się całkowicie zużyć tego bronzera. Po prostu wiem, że bronzery w Project Pan <laughs> nie są dla mnie. Tutaj mam konturówkę i tak naprawdę ja bym ją troszeczkę już nawet podciągnęła pod denko, bo po pierwsze widzicie, ile tego jest i ja przed chwilą jak temperowałam, to wyjęłam ten kolorowy gryfik ze środka i jego jest no właśnie o tyle. Nawet nie wiem, czy będę w stanie jeszcze raz natemperować tą kredkę, czy uda mi się ją wyciągnąć, żeby tam ją wysmarować usta. Więc jeszcze sobie ją tam użyję pewnie kilka razy, w razie czego mogę dać Wam update w Plan to Pan, który będę nagrywała na początku roku, produkty, które planuję zużyć w 2024. Jeżeli się pojawi ta kredka, to znaczy, że jeszcze jej nie zużyłam, ale to już jest bardzo, bardzo blisko. No i koniecznie muszę pochwalić się Wam moimi cieniami.
<laughs> Słuchajcie, celu nie osiągnęłam, nie zużyłam całej palety, ale to jak ona się błyszczy tutaj na srebrno, całkowicie mnie satysfakcjonuje. Tutaj niestety z tym cieniem miałam mały wypadek, więc od razu się Wam tłumaczę, żeby nie było, że udało mi się go zużyć. Nie do końca. Sporo go zużyłam, bo któregoś razu potrzebowałam różowego cienia do malowania face charta. Jak już dosięgnęłam tak boczku, można powiedzieć, bo tak zużywałam do boku, to te cienie zaczęły się tak tutaj ruszać i po prostu się tak pokruszyły, część z nich się wysypała i miałam tutaj takie, wiecie, ze dwa, trzy takie kawałeczki. Stwierdziłam, że zostawię, że będę po prostu zużywała, ale powiem Wam, że był z tego taki bałagan, jak chciałam sobie trochę przemyć, przetrzeć tą paletkę, to to mi się, wiecie, rozsypywało, chciałam to wziąć paluchy, to się rozkruszyło, no było strasznie dużo bałaganu. I tak z tą paletką już jest całkiem sporo bałaganu, bo ona już przez to, że jest taka końcówka, to często się, wiecie, mocniej pruszy, więc ja mam te cienie często na bluzce, tutaj na biurku, wszędzie i te różowe to by była po prostu masakra. No więc po prostu się ich pozbyłam. No i tutaj aktualizacja tych dwóch jest mega, mega progres. No nie udało się, ale jestem naprawdę, naprawdę blisko. I w życiu bym się nie spodziewała, że ten ciemny cień tak bardzo polubię i tak często będę używała i używałam go na oczach naprawdę bardzo często, ale też ostatnio bardzo polubiłam na usta. Dzisiaj mam na ustach właśnie konturówkę Diana i na to nałożone troszkę cienia, bo on daje taki fajny, lekko metaliczny kolor i myślę, że może na razie zrobię sobie taką przerwę od tej palety, ale prawdopodobnie będę chciała wrócić sobie do niej również w 2024, właśnie żeby chociaż te cienie sobie zdenkować, ale to wiecie, na spokojnie zobaczymy, na razie muszę od niej odpocząć. No i tutaj mogę się pochwalić tym, że każdy z cieni ma denko, a to jest mega, mega świeże, bo z dzisiaj, ale ja już widziałam, ja już czułam od kilku dni, że to jest tak głębokie zagłębienie tutaj, że jest taka dziura, że na pewno za chwilę to denko się pojawi, więc byłam tym bardziej zmotywowana. No i udało się dosięgnąć denka w każdym cieniu, więc jestem po prostu przeszczęśliwa. No i jest satysfakcja, no zobaczcie na to, no zobaczcie. <laughs> No i słuchajcie, przechodzimy sobie do produktów, które zużyłam w przeciągu ostatnich 2 miesięcy, więc zacznijmy sobie od konturówki Diana Sol. Konturówki Sol, tu jest Diana, czyli konturówki beżowej z Glam Shopu. Ja ją tak organicznie po prostu zużyłam. Zużyłam też maskarę fioletową z Hean. Ona już pod koniec mi robiła takie kluchy na rzęsach, więc stwierdziłam, że to już jest jej czas. Tutaj takie, powiedziałabym, troszeczkę naciągane denko, z tego względu, że ja tutaj wyciągnęłam wszystko z tego produktu. To jest pomadka z Wibo numer 6. I ja jej używałam na policzki. I jak już miałam taką powiedzmy końcówkę, postanowiłam ją sobie wyciągnąć, zmieszać troszeczkę z podkładem, bo i tak zawsze mieszałam z podkładem, bo ten kolor był po prostu zbyt intensywny. I za jakiś czas już jakoś mi tak trochę, nie było tego może dużo, ale już mi tak zaczęło gęstnieć, już się tak zaczęło kiepsko rozprowadzać, więc troszeczkę wywaliłam, troszeczkę. No ale to wiecie, no nie o to chodzi, żeby po prostu na siłę używać i mieć plamy na policzkach, no nie? Zużyłam jeszcze podkład Can Renew Hydrating Foundation, no i udało mi się go tak normalnie, organicznie zużyć i powiem Wam, że to jest naprawdę fantastyczny produkt. Zużyłam też organicznie taki żel do włosów z brokatem z Bell, to jest ta współpraca z Red Lipstick Monster. Tutaj może jeszcze troszeczkę widzicie, ale tutaj już się nic nie da wycisnąć. Zużyłam go na włosy, jak robiłam jakiś tam artystyczny makijaż i po prostu wycisnęłam wszystko już do cna. Także też takie fajne, organiczne denko i produkt, który, no wiecie, tak nie używa się na co dzień, więc tym bardziej jakby cieszy takie denko, takie przezroczyste, jest satysfakcja. Zużyłam również maskarę, już wczoraj postanowiłam ją wyrzucić tutaj do denek, Maybelline Sky High w odcieniu brązowym. No fantastyczna maskara, no po prostu organiczne zużycie i udało mi się zużyć jeszcze puder rozświetlający od dr Ireny Eris, to jest Illuminating Loose Powder. Tu możecie zobaczyć, że jest całkowicie pusto i wiecie co, w ogóle to opakowanie, absolutnie go nie wywalam, jest zarąbiste, bo tutaj macie lusterko, tutaj mamy puszek, bardzo ładną taką tutaj siateczkę, no wiecie, ten otworek z dziurkami, ale też możemy sobie po prostu rozkręcić to opakowanie i wyzerować wszystko, albo wsypać sobie tutaj jakąś mieszankę pudrów do denkowania, także to opakowanie na pewno zostaje ze mną. Więc przechodzimy sobie do tego pudła i powiemy sobie, co i ile zużyłam w przeciągu całego roku. <laughs> Ale mam podjarkę, po prostu powiem Wam, że na żaden odcinek się tak nie jaram jak na dzisiejszy. Zobaczcie, to opakowanie jest wypełnione po brzegi kosmetykami do makijażu zużytymi. Jestem mega, mega szczęśliwa i dumna. Robimy szybką matematykę. Przechodzimy do rzeczy. Zaczniemy sobie po kolei od bazy pod podkład i mi się udało zużyć jedną. Była to krem baza rozświetlająca z Glam Shopu. Raczej używałam w okresie letnim, raczej na boki twarzy, ale tutaj jak widzimy progres szedł całkiem fajnie. Właśnie jak lato jest to też mi fajniej takie rozświetlające produkty się zużywa, bo mogę używać też trochę na dekolt, troszkę na ramiona, więc tutaj jedna baza w tym roku. Jeżeli chodzi o mgiełki, również jedna sztuka, była to mgiełka wykańczająca, wykończeniowa z Glam Shopu, taka nawilżająca. Tutaj mgiełki też są takie wdzięczne do zużywania, z tego względu, że możemy używać ich za każdym razem, przy każdym makijażu, więc mgiełki są wdzięczne. Zużyłam tylko jedną, bo też nie miałam jakiegoś dużego zapasu, więc nie zależało mi na tym, żeby jakoś mocno zużywać. Także jedna mgiełka. Przechodzimy do podkładów i ja w tym roku zużyłam 3 i tutaj wrzucam do jednego wora podkłady, kremy BB, kremy CC i na początku zużyłam sobie krem BB Clinic Way od dr Ireny Eris, bardzo fajny krem BB, taki nawilżający.
Później zużyłam sobie mój ukochany podkład Claresa Doll Up. Bardzo chętnie w przyszłości do niego wrócę, bo go po prostu uwielbiam. Rozświetlający, nawilżający. No i moje te świeże denko, czyli Hean Renew Hydrating Foundation. Jak widzimy, dużo takich nawilżających formuł, więc zużyłam 3, ale myślę, że mogłoby być więcej, gdyby nie to, że zużywałam również korektory na całą twarz. A korektorów zużyłam, moi drodzy, aż 5. To jest naprawdę niezły wynik, ale myślę, że właśnie związany z tym, że używałam tych produktów również na twarz. Zużyłam sobie korektor Pro Longwear Concealer z MAC'a. Ja go nie miałam dużo w opakowaniu, ale zużywałam głównie jako baza pod cienie, do odcinania brwi, do jakichś takich delikatnych detali, bo on pod okiem robił dosyć taki suchy efekt, więc nie przepadałam za nim pod okiem. A w każdym razie udało mi się zużyć przed upływem terminu ważności, przed zepsuciem się, więc super. Zużyłam mój ukochany Clarins Instant Concealer. Taki bardzo fajny, kremowy korektor, duże opakowanie i też zużywałam go na twarz, bo prezentował się po prostu przepięknie na buzi. Zużyłam również dwa korektory z Glam Shopu, dwójkę i trójkę. To są te klasyczne korektory jeszcze w starych opakowaniach pod oko, ale właśnie często też nakładałam na całą twarz albo na prawie całą twarz, żeby po prostu wyrównać sobie koloryt. I na końcu zużyłam sobie Yves Saint Laurent Touche Éclat, czyli taki korektor w pędzelku i ten już używałam głównie pod oczy, czasami gdzieś tam, wiecie, wokół ust i tak dalej. Także 5 korektorów to myślę, że jest całkiem, całkiem fajny wynik, bym się nie spodziewała tego po sobie, ale fajnie, bardzo się cieszę, bardzo fajny tutaj progres widzę. I przechodzimy do pudrów i tutaj też mam 5 opakowań i jestem też mega dumna z tego wyniku, więc po kolei zużyłam sobie Kryolan, głównie zużywałam go jako suchy szampon, bo już go nie było niedużo, ale też był stary, więc nie chciałam, wiecie, na twarz go używać. Jak wiedziałam, że zaraz zmywam makijaż, to go używałam na twarz, a jak miałam chodzić w nim cały dzień, to już się bałam, ale udało się zużyć, także bardzo się cieszę. Zużyłam również Claresę Blur, ten taki blurujący puder. Tu możemy sobie zobaczyć, że jest puściutko. Następnie puder H2O z Glam Shopu. Tutaj też się cieszę, że udało się go zużyć, bo on tak jak z początku bardzo mi się podobał, tak, bo był taki mokry, tak później z czasem jak już go zużywałam, jak był już w połowie opakowania, to już tej mokrości nie było czuć i już troszeczkę inaczej na cerze wyglądał. Wciąż ładnie, ale to już nie było to. Zużyłam sobie również puder pod oczy Fresh Rosy i ja również zużywałam go sobie na twarz, bo pod oczy używam naprawdę mało i rzadko, ale udało się. No i te moje świeże denko, czyli Illuminating Loose Powder od dr Ireny Eris. Słuchajcie, 5 pudrów, To jest naprawdę spoko. Zużyłam jeden róż. I jest to oczywiście <laughs> Bobbi Brown, którą tak wszyscy mi kibicowaliście, żeby zużyć. Udało się ją zużyć ten róż i zastanawiałam się, kurczę, dlaczego tak małe? Tak często używam róży i tak dużo, ale przypomniało mi się, jak ja często używałam różnych szminek na policzki, różnych pomadek na policzki, cieni, które denkowałam, więc może gdy nie będę miała w przyszłym roku różowych cieni do denkowania, czy jakichś pomadek do ust, to może uda mi się zużyć tych róży więcej. Myślę, że jest takie prawdopodobieństwo, także jeden kremowy został zużyty przeze mnie w tym roku. Jeżeli chodzi o bronzery, to niestety nie zużyłam żadnego, jak widzieliście, zużywałam sobie tą Irenkę i to jest po prostu mój cały rok używania. <laughs> Jeżeli chodzi o rozświetlacze, to również jest to jedna sztuka i jest to Diamond Illuminator z Wibo. To było fajne zużywanie, bo to opakowanko jest takie nieduże i wdzięczne i fajnie mi się zużywało ten produkt. Myślę, że byłabym w stanie zużyć może za dwa w ciągu roku maksymalnie, jeżeli byłyby to takie wielkości. Produkty do brwi. Tutaj wrzuciłam wszystkie do jednego wora, bo nie chce mi się ich rozdzielać na żele, kredki i tak dalej. Ja policzyłam, że to jest 3,5. <laughs> No bo tutaj no nie ma denka, ale jest naprawdę duże zużycie, duży progres, więc taka połóweczka powiedzmy, a takie całkowite denka to są trzy produkty. To jest kredka Lovely Brow Creator 3 w jednym. To była taka kredka, wiecie, że tutaj był żel, tutaj była maskara, tu był puder i tak dalej, więc tą kredkę sobie zużyłam. Średnio ją lubiłam, bo ciężko było nią wyrysować prawidłowy, ładny kształt brwi, ale kolor miała ładny. Zużyłam sobie również żel do brwi z Glam Shopu Jasna Brew, taki, wiecie, żel z kolorem. I tak średnio mi się go używało. Na początku spoko, ale też później kombinowałam, żeby używać na twarz. To było takie trochę lepkie na twarzy, więc tak średnio, ale udało się zużyć. No i bardzo przyjemne denko, czyli True Glue z Claresy. Tutaj wyciągnęłam sobie stoper i udało się wyciągnąć wszystko co do ostatniej resztulki. Bardzo fajne zużywanie, bardzo fajny produkt, bardzo chętnie w przyszłości do niego sobie wrócę. Przechodzimy do eyelinerów i kredek. Wrzuciłam je do jednego wora i słuchajcie, zużyłam 6. Jestem trochę w szoku, bo nie sądziłam, że byłabym w stanie tyle eyelinerów zużyć, bo ja rzadko używam. Mam tutaj eyeliner Pump Up z Lovely, mega fajny, bo on ma fajną taką włoskową końcóweczkę. Zużyłam eyeliner Eveline Variete i ten mi średnio podpasował, bo ta końcówka zaczęła taki farfocel mieć na końcu i potem ciężko się tą kreskę malowało. Ja ją ucięłam, wtedy robiły się grube kreski. Nie fajen, zużyłam do jakichś takich artystycznych malowideł, jakichś eksperymentów, bo średnio. No i mam tutaj trzy kredki. Jedna z nich to jest Golden Rose Waterproof Eyeliner, taka klasyczna czarna, wiecie, do zagęszczania linii wodnej i tak dalej. Mam brązową kredkę od dr Ireny Eris, też zużyta całkowicie.
Brązowa, więc bardzo fajna, zastygająca, bardzo, bardzo przyjemne zużywanie. No i taka beżowa na linię wodną, Glam Shop i Miss Dolce Vita Sol. 5, o, pokazałam Wam 5, a mówię 6, bo jest jeszcze jeden, jeszcze jest Vipera, ale jak on się nazywał? All Seasons, taki niebieski eyeliner. Jakoś tam się udało też go zużyć, także 6 produktów takich tego typu. Jak dla mnie spoko. Maskar również udało mi się zużyć 6. I tutaj mamy dwie kolorowe, fioletową z Hean i niebieską z Vipery. Ta Vipera bardzo, bardzo fajna. Zresztą Hean też bardzo lubię te maskary. I z klasycznych maskar Hean Billionaire Inspire Mascara, taka pogrubiająca. Była spoczko. Telescopic Lift no dawała piękny efekt, ale mega mi się odbijała, więc trochę wymęczyłam ją, bardziej używałam właśnie jak wiedziałam, że zaraz coś będę zmywała <laughs> w makijażu. Moja ukochana Extreme Volume Mascara z dr Ireny Eris, fenomenalna maskara, wrócę do niej na pewno, kiedy nie będę miała do testowania kolejnych maskar i zużyję po prostu to, co mam. No i najświeższe denko, czyli Sky High z Maybelline. 6 maskar, no to jest całkiem fajny wynik. Szczególnie, że dwie były kolorowe. Te kolorowe tak się ciężko zużywa, bo nie używa się codziennie, więc ten progres jest taki, wiecie, słabo widoczny. No i w ogóle nie można tak zobaczyć go tak naocznie, tylko tak się czuje dopiero jak się tuszuje rzęsy. Zużyłam jeden brokat, więc tutaj zaliczam sobie to jako taki brokat, jako żel brokatowy, jako taką odrębną jakby kategorię. Jedna sztuka. I cienie do powiek. Wprawdzie nie zużyłam palety, ale myślę, że mogę zaliczyć po prostu 4 cienie jako denka, więc można policzyć w ten sposób, że tutaj są 4 denka, więc 4 zużyte cienie plus jeden kremowy i jest to cień baza z Glam Shopów w odcieniu trufla. Udało mi się zużyć. Fakt, że był to ciemny kolor, używałam na oczy, czasami używałam jako kreska, ale też później zaczęłam mieszać z innymi produktami, żeby zużyć sobie jako konturowanie, więc może też dzięki temu, jeżeli nie będę miała w przyszłym roku takiego produktu, to uda mi się zużyć jakiś bronzer. Kto wie. Konturówki do ust tutaj liczę 3,5, no bo gdzie jest ta moja Diana? Tu jest, tak? Mamy dwie wysuwane konturówki z Eveline, Make a Shape. Miałam odcień Milk Candy, który uwielbiałam, i Nude Beige, który troszeczkę wymęczyłam, ale obie są zużyte i no to są fajne produkty, też takie wdzięczne do zużywania. I te wysuwane jednak szybciej się zużywają. No oczywiście moją mleczną czekoladkę z Glam Shopu też zużyłam, tutaj już jest pusto w środku, więc bardzo przyjemne zużywanie, bardzo przyjemne denko. No i takie pół zaliczam właśnie tą Dianę, którą no lada chwila tak naprawdę zużyję, bo już Tutaj ta zatyczka jest większa <laughs> od tej konturówki. Następnie błyszczyki. Tutaj zużyłam 5 produktów, z czego dwóch nie mam niestety przy sobie, bo jeden po prostu wyrzuciłam tak automatycznie, był poza projektem i tak jakoś tak organicznie, zużyłam, więc wywalam. I to był błyszczyk z Claresy, tylko że nie ten odcień. To był odcień chyba 03 Natural i ten zużyłam na początku roku i tak po prostu z automatu wywaliłam opakowanie, więc tak wzięłam zastępcze, żeby, wiecie, tak pokazać Wam wizualnie. Nie mam jeszcze opakowania błyszczyka Han Hemp Menthol, którą też zużyłam. Po prostu chciałam mamie przełożyć taki jeden błyszczyk, żeby sobie potestowała i potrzebowałam pustego opakowania, więc jest to opakowanie u mojej mamy, więc też sobie możemy je po prostu w wyobraźni zaliczyć. No i mamy tutaj jeszcze trzy błyszczyki. Była tutaj Anastasia Beverly Hills w odcieniu Nude, który ja później sobie przerabiałam. Dodawałam trochę cieni, żeby zmienić kolor i w ten sposób zużyłam taki nieduży błyszczyk. Zużyłam sobie hybrydę z Glam Shopu, czyli taki błyszczykobalsam i zużyłam sobie olejek do ust Resort. Ten trochę tak wymęczyłam, bo on nie był jakiś tam zjawiskowy dla mnie, ale no, tak czy siak 5 produktów do ust błyszczyków zostało zużytych. Te dwa ja w ogóle trzymałam u siebie w łazience i używałam jako pielęgnację i to jest właśnie fajny sposób też na zużywanie błyszczyków, jak macie nadmiar. Także 5 błyszczyków zostało przeze mnie w tym roku zużytych. No i zostały mi szminki i tutaj zużyłam 4 szminki. Dwie takie klasyczne kremowe i dwie zastygające. I tutaj mam dwie sztuki produktu z Wibo, jest to Wonderful Lips, odcień 3 i odcień 6. Takie zastygające pomadki, używałam ich i jako róże, i jako pomadki do ust. Eksperymentowałam sobie na różne sposoby z nimi, żeby je zużyć. Na szczęście się udało. No i dwie pomadki takie klasyczne. Tutaj był Inglot, który był trochę wyzwaniem, bo to był taki mega ciemny fioletowy kolor, ale miałam go niedużo, więc po prostu mieszałam sobie z różnymi produktami, brałam sobie na przykład ten mój róż z Bobbi Brown i mieszałam z tym i w ten sposób udało mi się zużyć. Oczywiście czasami używałam też na usta, ale on nie miał ani super trwałości, ani super formuły, więc raczej tak właśnie na policzki. No i Hean Luxury 702 Smoke Nude, czyli taki nudowy. Myślałam, że jak będzie nude, to będzie uniwersalny, ale tak naprawdę za każdym razem się męczyłam trochę z tą pomadką, ale zużywałam też później na policzki i też, o, jak on ładnie pachnie. Zużywałam na policzki i w ten sposób udało mi się zużyć, więc zużyłam 4 produkty. I sumując wszystkie te denka, licząc pojedynczo cienie 4 tutaj w opakowaniu, zużyłam dokładnie 50 kosmetyków. Słuchajcie, yeah! 50 kosmetyków to powiem Wam, że jest naprawdę spoko. Jestem z siebie dumna. Także kochani, pochwalcie się, jak Wam poszło w tym roku zużywanie i denkowanie, ile sztuk udało się Wam zużyć i co Wam najlepiej szło. Podzielcie się po prostu Waszymi emocjami i przemyśleniami odnośnie Project Pan. Jeżeli planujecie dołączyć w przyszłym roku do tego projektu zużywania kosmetyków, to ja oczywiście Was bardzo zachęcam. Sama będę prowadziła dalej ten challenge. Jeszcze mnie nie znudził, chociaż czasami był męczący, owszem, ale chcę dalej to kontynuować, więc jeżeli chcecie się przyłączyć, to bardzo Was zachęcam, bo jest to naprawdę bardzo fajny sposób na zużywanie kosmetyków, docenienie tego, co się ma, no i po prostu zużywanie, a nie tylko używanie, czyli po prostu troszeczkę odpychamy na bok ten nasz konsumpcjonizm, więc zachęcam Was do udziału. Dziękuję Wam, kochani, serdecznie za oglądanie tego odcinka, za to, że byliście ze mną w tym roku na tym kanale, że wspieraliście mnie i moje denka i byliście ze mną. Z mojej strony bardzo serdecznie Wam dziękuję za ten rok. Mam nadzieję, że widzimy się w przyszłym. Życzę Wam wszystkiego dobrego, Bożego prowadzenia. Trzymajcie się, do następnego. Pa, pa!